Dzień dobry, cześć. Dzisiejsza wartość to głębia. Czym jest dla Ciebie głębia? Wspólnie z naszym środowiskiem Maxwella rozważaliśmy aż 7 wątków tej głębi. Dzisiejszy wątek był jasność, klarowność albo moje dlaczego. Ktoś kiedyś powiedział, że są dwa najważniejsze dni, już kiedyś to rozmawiałem z Wami. Dwa najważniejsze dni w moim życiu. Ten, w którym się urodziłem i ten, w którym wiem dlaczego. Czy wiesz, dlaczego jesteś? Wiesz, co masz do zrobienia? Czy jest jasność i czytelność twojego życiowego celu, wizji twojej? Bo jest głębiej, jest możliwość wejścia głębiej, klarowniej, jaśniej. I dlatego do tego dzisiaj Cię zachęcam i siebie, bym wiedział, dlaczego żyję. Wspaniałego dnia.